Witajcie! W dzisiejszym filmiku zaśpiewam wam piosenkę o... Ale nie wiem wam, jakby to wyrazić, bo to nie ma tytułu, ale ten filmik nazywa się All Minecraft Mobs versus Real Life Ultra Realistic. No gdzieś tak, możecie sobie w tytule filmu wyszukać tę całą nazwę, a ja w, e, właśnie w opisie filmu e, ten, ca ten cały tytuł tamtego filmu, tej piosenki napiszę też z dużych liter tam właśnie. Będziecie mogli sobie go znaleźć, jeśli ten film was interesuje. I to zrobimy tak, że jak upłynie cztery minuty tej piosenki, to przeniesiemy się trochę do konsoli. Ale nie będziemy tutaj z powrotem wtedy wracać na ogród. Najpierw pośpiewamy tutaj na ogrodzie, a potem przeniesiemy się trochę do Series X-a. Okej, no to żeby już nie przedłużać, to wreszcie zaczynajmy. Przyjemnego seansu. A, jeszcze muszę dodać, że to śpiewam z okazji Dnia Dziecka, bo dzisiaj jest pierwszego czerwca, a Dzień Dziecka jest pierwszego czerwca. Okej, to teraz możemy zaczynać. Już nie kupujemy Series X-aków, już nie kupuj, bo to jest niedostępna konsol. Nie da się kupić Series X. Pamiętaj bardzo, proszę, że masz zaklejać włączniczek tym klockiem Lego, aby go nie było widać, jak odpalisz tą ohydną konsolkę. Już nie kupujemy. Przerwa chwilę, ale tam jak była przerwa, to trochę też zaśpiewałem, żeby oznajmić, że masz zaklejać włącznik. Dlaczego? Tym klockiem sklejem Lego. Już nie kupuj! Series X jest niedostępny. Czekam na to więcej niż rok, abyś zaklejał, abyś zaklejał włącznik tym klockiem Lego. Kiedy to zrobisz? Kiedy to zrobisz? Bo bardzo długo na to czekam. Napisz w komentarzu, kiedy to Bardzo cię proszę, abyś zaklejał głośniczek Series X kubeczki tym klockiem Lego. Masz go zaklejać, aby go nie było widać, jak odpalisz tą ohydną konsoleczkorę. Już nie kupujemy Xboxów Series X, bo to jest ohydna konsoleczkora na światóweczce tej. Już nie kupujemy Xboxów Series X. Przepraszam, że... Bardzo przepraszam, że gdy była przerwa, to wtedy zaśpiewałem łem. Już nie kupuj Series X-ów, bo to jest ohydna konsoleczka. Już nie kupujemy. Za chwilę pomału będziemy szli do Series X-a. Już nie, już nie kupujcie Series X-ów, bo to jest ohydn, to jest ohydna konsoleczka. Series X jest niedostępny, listy Xboxów jest niedostępny, nie da się kupić tego ohydnego Series Xa. Już nie kupujemy Xboxów Series X. One zbliżają się już te cztery minuty tej piosenki, a pewnie śpiewają. Hmm. Idziemy już do Series Xa, tylko muszę odkluczyć drzwi, żeby się przenieść do konsolki. I teraz zakluczę te drzwi. Przenieśliśmy się trochę do konsolki. Tutaj pośpiewamy. Pośpiewamy tu trochę przy konsolce. Już nie kupujcie Series X-ów. Przypomnę wam to jeszcze raz raz. Czyli patrzcie, jaki brzydki skant.
Klan Series Xa. Klan Series Xa jest najbrzydszy na, na światóweczce. Jest on najbrzydszy, jest on najbrzydszy i mi się nie podoba. Klan Series Xa to straszna brzydkość kość. Już nie kupujcie. Postawmy konsolkę na chwilę w poziomie. Czekajcie. Muszę przestawić ten zegarek, bo on mi przeszkadza. Już nie kupujcie Series X-ów. Udało mi się postawić tą ohydną konsoleczkę. I patrzcie, że on mi się nie podoba, ale teraz go włączę. I patrzcie, że teraz jest jeszcze szybciej, dlatego zasłaniaj włącznik, zasłaniaj włączniczek tą książką. Wyłączmy konsolkę i ustawmy ją w pozycji pionowej, tak jak przed chwilą. Już nie kupujcie Series X. Już nie kupujcie. Sprawdźmy, czy się zatrzymał wentylator, ale na razie się kręci. Wentylator Series X się, się jeszcze nie zatrzymał, ale mam nadzieję, że w końcu się wyłączy, bo przecież już tak długo chyba nie pracuje. Chyba że grasz tak długo na tej konsolce, to wtedy tak długo pracuje. Ale wróćmy Do normalnego śpiewania, bo zaraz może być koniec. Już nie kupujcie serii sikszaków, bo to jest ohydna konsoleczkora. Ale wiesz, że masz to porobić, wiesz, że masz to zrobić, ale bardzo cię proszę, abyś walił konsolą z całej siły. Przynajmniej się uszkodzi, ale ja już zepsułem głośnik włączający i pokazywałam wam w wielu innych odcinkach, że nie ma dźwięku w tej ohydnej konsolce. Okej, to już koniec piosenki. Jeśli wam się podobała, zostawcie lajka i napiszcie komentarze. Zapraszam was na pozostałe filmy na naszym kanale. Cześć i do usłyszenia. Pa!